O abonamencie, o subskrypcji, o tym, czy nastały czasy subskrypcyjnego kapitalizmu. O tym, że jest wszystko, wszędzie i naraz. Taki film był.
I w pakieciku.
I w pakieciku, tak. No i...
<laughs> Mi się wydaje, że już naprawdę wszystko można mieć w subskrypcji. I to na serwisy streamingowe muzyczne jest codziennie, każdego jednego dnia aktualnie dodawane około 120 tysięcy nowych piosenek. To jest nawet więcej w jeden dzień niż ludzkość produkowała <laughs> rocznie na całym świecie w całym roku 1989. Ludzie twierdzą, że mają około 6-7 subskrypcji, ale w rzeczywistości płacą za 12 średnio. I ja też tak miałam, jak sobie potem pomyślałam, ej, no wiem, mam 3 subskrypcje, tak?
Okej.
Filmy 1, filmy 2, muzyka.
Mhm.
A potem pomyślałam, ej, czekaj.
Ale no właśnie, bo w tym kierunku od razu pobiegłem, że zacząłem analizować, ile mam tych wszystkich platform streamingowych, a ja mam własną specjalną strategię, że mam w sumie aktywne tylko dwie i tak je sobie przerzucam.
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.